A więc jesteśmy na etapie kolejnego ćwiczenia, które należy wykonać. Korekta afirmacji. Teraz czas znowu na pracę z kartką i długopisem, a więc proszę Cię, weź kartkę swoją ze starymi afirmacjami. Zastanów się, które są właśnie dla Ciebie nadal pomocne, które jeszcze się nie wchłonęły i przepisz je na nowo. Przepisz, tak, do tej kartki ujemne na dodatnie myśli, które pojawiały się w tabeli tej sytuacji, myśli automatyczne, negatywne, pytania, analiza. Przepisz te myśli do tabeli, gdzie jest minus, tak? Pamiętasz tą kartkę składaną na pół? Mam nadzieję, że ją kontynuujesz. Jeżeli nie, oznacz to ćwiczenie za niewprowadzone i trzeba je wprowadzić. Zrób teraz spis właśnie tych wszystkich myśli, przepisz je, dołóż je tam. Ok? Jeżeli to będziesz miała już zrobione, należy te myśli przekształcić na pozytywne. Na przykład, tak jak we wcześniejszym filmie był czarny kotek przebiegający przez drogę. Jak to należy przekształcić? Nie wolno mówić nie. Tak? Nie wolno, czyli wolno. Jak powiesz, już nie myślę o czarnym kocie, będziesz myśleć o czarnym kocie. I tak, i tak. A więc pomyśl o tym, że czarny kot jest przyjemnym stworzeniem. To jest tylko zabobon, który nie ma na mnie wpływu. Ja się od tego uwalniam całkowicie. Okay? W ten sposób, na coś pozytywnego, uwalniającego, odcinającego cię od tego przekonania, które z dużym prawdopodobieństwem jest błędne. Dobrze? Mam nadzieję, że już masz znaleziony ten punkt odnośnie podawania sobie ręki przez próg. Co o tym sądzisz? Prawda? No, nie sądzę, żeby człowiek, któremu podajesz rękę przez próg, chciał wtargnąć do ciebie z wielkim złem, a ty łączysz, tworząc jakiegoś rodzaju most pomiędzy światem dobrym, który jest w domu, i światem złym, który się czai gdzieś za rogiem, jakiś tygrys lub wilk chce cię pożreć. No już dawno wilki gdzieś tam blisko ciebie nie biegają, prawda? Lub jakieś zło, które się czai za rogiem, nie wskoczy bezpośrednio poprzez ten most, który się stworzył pomiędzy podaniem ręki tobie i twojemu przyjacielowi. Widzisz, czasami w coś wierzymy, a nawet nie wiemy do końca, czym to jest podparte. Ciekawy jestem, czy to właśnie w ten sam sposób znalazłeś tę samą interpretację tego zabobonu. Ok, więc jesteśmy teraz na tej tabeli, tak?
I przekształcamy na pozytywne. Te przekształcone na pozytywne notujesz na swojej kartce afirmacji, którą proszę Cię, miej przy sobie cały czas. Kiedy się kładziesz spać, kartka obok Ciebie. Jeżeli są tam jakieś punkty, których nie chcesz, żeby ktoś dostrzegł, złóż sobie do portfela, do torebki, do kieszeni. Rano po prostu je czytasz. W południe, jeżeli masz czas, po prostu je czytasz. Wieczorem po prostu je czytasz. I dodatkowa modyfikacja, jaką tutaj ja proponuję, zacznij śpiewać swoje afirmacje. Bierzesz kartkę i po prostu je sobie śpiewasz w rytm jakiejś muzyki, którą prosiłem Cię, żeby zacząć słuchać jakiejś muzyki pozytywnej, relaksacyjnej lub po prostu znajdź sobie jakąś muzykę, podkład, który się pojawi w Twoim umyśle, zaczniesz sobie to nucić i zacznij śpiewać swoje afirmacje. Jadąc samochodem, śpiewaj afirmacje. Idąc do pracy, nuć afirmacje. Kładąc się spać, zaśpiewaj afirmacje. Wstając rano, zaśpiewaj afirmacje. Jeżeli jest to zbyt trudne dla Ciebie, po prostu nie odznaczaj jako wprowadzone w życie tego boksa. Dobrze? Tego kwadraciku, gdzie możesz odznaczyć, że wprowadziłeś to tak zrobione, filmik obejrzany. Nie chodzi o obejrzenie filmika, tylko chodzi o wprowadzenie tego ćwiczenia, które ja proponuję w życie. Jeżeli nie jesteś w stanie śpiewać, bo uważasz, że nie potrafisz śpiewać, ok, czytaj te afirmacje. Jeżeli jesteś w stanie śpiewać odrobinę gorzej, lepiej niż ja, a ja nie zaśpiewam publicznie, więc naprawdę uwierz mi, możesz śpiewać. Każdy śpiewać może, jeden trochę lepiej lub drugi trochę gorzej, więc śpiewaj swoje afirmacje. Bardzo, bardzo do tego Cię zachęcam. Super, rewelacyjnie, cieszę się, że chcesz te ćwiczenie zrobić. Do zobaczenia w kolejnym materiale.